Cześć wszystkim i witam na kolejnym podsumowaniu dnia z DadasTradingSystem. Mówię do Was z Dadas Trading Room Discord Server, na którym to właśnie serwerze streamuję na żywo codziennie. Czyli codziennie możecie mnie tam spotkać od godziny mniej więcej 10, 11 rano do godziny 23, a nawet i do pierwszej w nocy, z tym, że no oczywiście już tak po 23 nie za bardzo mogę rozmawiać, natomiast możemy nadal tekstować. Więc zapraszam serdecznie, do 23 streamuję na żywo, widać mój ekran, można ze mną porozmawiać. Zresztą można ze mną porozmawiać nie tylko na tematy tradingowe, ale także na inne tematy, którymi jestem mocno zainteresowany i które także wspierają nie tylko sam trading, ale także i sytuację życiową człowieka. Na pewno służą rozwojowi i poznaniu bliżej, można powiedzieć nawet i prawdy. Także zapraszam serdecznie. Nawet mogę stworzyć taką sekcję bardziej filozoficzną, jeżeli ktoś chce, i możemy tam właśnie rozwijać tematy filozoficzne. Zresztą mam nawet taką sekcję, tylko ona jest przeznaczona dla ludzi, którzy poproszą o szczególną rolę. Czyli nie chciałbym mieszać za bardzo tradingu z sprawami właśnie naukowymi, filozoficznymi, więc taki osobny, że tak powiem, pokoik, można by tak to nazwać, stworzyłem i tam, jeżeli ktoś by był zainteresowany rolą, no to udzielę taką rolę i będziemy mogli się spotkać, pogadać gdzie indziej, prawda? Lub popisać, no bo niestety, ale jest tak, że znaczy mam pewien pomysł, po prostu mogę się logować jako inny użytkownik i jako ten inny użytkownik mogę być, prawda, wtedy w innym pokoju. I trochę na pewno, chociaż nie wiem, czy to by przeszkadzało, czy nie. Nie, chyba nie. Nie wiem. Okej, dobra, nieważne. <laughs> Jest to do sprawdzenia w każdym razie. Czy można być zalogowanym na jednej platformie jako dwoje osobnych użytkowników? <coughs> Musiałbym to przebadać, nie wiem. W każdym razie serdecznie zapraszam. Natomiast jeżeli chodzi o DAX-a dzisiaj, no to no niestety, ale Znowuż, że tak powiem, kiedy wstałem i otworzyłem wykresy, no to niestety, ale DAX już poleciał dosyć gwałtownie w dół. Dzisiaj nadrobił dosyć sporo, że tak powiem, tej średniej swojej, czyli dzisiaj mieliśmy 396, prawie 397 pipsów w zakresie dziennego. No to jest, że tak powiem, dosyć bogato. Znaczy dosyć bogato. No, patrząc na to, co się działo w poprzednie dni, no to jest rzeczywiście więcej, prawda? Więc ponadnormatywnie. No i dlatego tutaj było ciężko, no bo jak ja już tutaj wszedłem, to rynek już, kurczę, tutaj szedł. W każdym razie zaryzykowałem tutaj shorta pod tą właśnie dynamikę tutaj, kiedy rynek, tak powiem, zrobił tą małą pauzę i zaczął lecieć w dół. Trochę mi to za daleko odeszło, bo lepiej byłoby wejść trochę wcześniej, prawda? Gdzieś na tym poziomie lepiej było wejść, ale no niestety nie udało mi się, więc no tutaj mi się ten wynik podobał, więc zamknąłem, dziękuję. Jak widzimy, gdybym tego nie zamknął, no to jeszcze bym musiał trochę poczekać, no bo 15 minut świeca się trochę jeszcze wahała, a potem dopiero następna świeca poleciała tu, gdzie był mój take profit. No ale niedługo się jednak odwrócili, prawda? Tu się jednak odwrócili, no i tu zaczęli iść w górę, no i ja na typowy układ tutaj poszedłem na longa, ale niestety znowuż brakło dynamiki, brakło momentum, no niestety, ale wyszedłem na jakieś 9 pipsów, jak widzicie tutaj. Czyli summa summarum tu miałem już 20, dobre 26 pipsów, prawda? No i co było potem? No potem tutaj rynek zrobił taką rzecz, że jak widzimy, systematycznie zaczął iść do góry, czyli zaczął tworzyć wyższe szczyty i wyższe dołki. No więc tutaj mi to wyglądało ładnie, że no szczególnie, że wyszli powyżej pivota miesięcznego Dadasa. Więc tutaj mi wyglądało, że będą chcieli iść w górę. No i de facto chcieli iść w górę potem, prawda? No ale niestety jak na moje warunki, no to za daleko odjechali. No to ja postanowiłem szybko zamknąć i się odwrócić, no bo miałem stratę 31 pipsów, więc jak się odwróciłem dziesiątką, to potrzeba było mi 3, 3,5 pipsa. Udało mi się wziąć 5,3, więc więcej niż straciłem, prawda? I tak dosyć dobrze. Nie dwa razy więcej, ale dobrze, półtora raza przynajmniej więcej, może jeszcze lepiej.
No i potem, kurczę, rozochocony tym, co rynek tutaj robił i faktem, że zbliża się końcówka dnia, pomyślałem sobie, cholera, wygląda na to, że będą robić korektę. A ponieważ na DAX-ie lubią robić takie korekty, przybliżę to, ponieważ na DAX-ie lubią robić takie korekty, które potrafią ciągnąć i nawet 100 pipsów do góry, no to wszedłem w longa. No i tak patrzę, patrzę, a rynek zamiast iść w longa, no to zrobił raptownie gwałtowny ruch w dół. No to mówię sobie, cholera, cóż, wchodzę w shorta, prawda? Wszedłem w shorta za 10, no i niestety, ale w tym miejscu rynek pokazał mi grubego palucha i powiedział, no niestety, ale ja tylko robię tutaj zmyłkę, prawda? No i zaczyna iść z powrotem do góry. No więc ja stwierdziłem, że już w tym momencie to nie ma co się, że tak powiem, za dużo cackać, tylko trzeba się łapać tej ostatniej deski ratunku. No nie zupełnie ostatniej, ale prawie, czyli zamykam longa, znaczy zamykam shorta na stracie, czyli mam dwie straty, mam tutaj 30 pipsów za jeden stratę, tutaj mam 240 pipsów za jeden stratę. No to muszę jakieś, no to by było 240, 270, no to ponad 300 muszę mieć, nie? 300 za jeden. A to 300 za jeden to jest 3 za 100, prawda? No i tak to zrobiłem. Wynik tego, sumaryczny wynik tego potrójnego, gdzie to jest? Tutaj. Tego zaraz pokażę. Sumaryczny wynik tej potrójnej akcji jest tutaj. Nie widać tego wszystkiego dokładnie. Musiałbym to trochę chyba podnieść na chwilę. O, tutaj, prawda? Czyli sumaryczny wynik to jest minus 150, minus 1000, czyli to jest minus 265, 266, jakoś tak. Jakaś minus 200, minus 1277 i plus 1374, czyli plus. Tak jak tam po angielsku napisałem, nie zalecam bawić się w ten sposób w domu. <laughs> Próbować tego w domu, no bo to trochę jest niezbyt bezpieczne, szczególnie dla kogoś, kto nie potrafi wyjść z pozycji na czas, prawda? No bo niestety, ale takie momenty jak tutaj mogą się zdarzyć, albo jak tutaj, no bo widzimy, że Pomimo ładnej, takiej na pozornie ładnej akcji, takiego ładnego zbierania się rynku do góry, no to on raptownie robi zmyłkę i dynamika tego spadku mogła świadczyć o tym, albo mogła nawet spowodować, nie wiem, jakieś tam uruchomienie jakiegoś algorytmu, który by pociągnął dalej, prawda? Gdzieś tam w jakichś tam automatach, prawda? Więc no. Tutaj też było stosunkowo może niebezpieczne, no bo to była podobna sytuacja, że rynek gwałtownie zaczął spadać i potem się raptownie odwrócił, nie? Znaczy, no, nie tak raptownie, bo tu jednak trochę się pobawił w tym miejscu, ale też troszeczkę tego shorta tutaj, pomimo że zysk był fajny, ale ja go spóźniłem. No bo ja go tutaj spóźniłem, czy cena za szybko odeszła i zanim zdążyłem kliknąć, to mi niestety ale spadło, prawda? Więc no tak też bywa, tak? Więc na to też trzeba uważać, a gdybym tutaj też wyraźnie widać, że gdybym nie zamknął tej dziesiątki, to by tutaj był kłopot. No ale tak powiem, ponieważ mam przynajmniej, no mam te trzy do dyspozycji, a mam więcej, tak? Mam więcej, ale przynajmniej te trzy tak bezpiecznie mam do dyspozycji, więc jeszcze jest taka opcja, że mógłbym ewentualnie, gdybym tutaj miał z tą stratę tej dziesiątki, załóżmy, no to bym miał podobną sytuację jak tutaj, miałbym dwie straty i teraz musiałbym pomyśleć, żeby ładnie wejść setką, żeby tutaj odrobić. No i de facto było, znaczy mogłem odczekać na pewien price action i na przykład w tym miejscu wejść. Też coś takiego w swojej strategii mam jako taką opcję, że czasami odczekać, prawda, chwilkę. Szczególnie w takiej sytuacji. No, tu akurat w tej sytuacji to już nie było na co czekać, bo to wyraźna końcówka dnia, prawda? Więc tutaj szczególnie, że to takie ciach, potem powrót do góry, no to już raczej jest większa prawdopodobieństwo. Oczywiście, tak jak mówię i zawsze mówię to, że to nigdy nie ma gwarancji i zawsze może być taki moment, że gdzieś byśmy w jakimś momencie, gdzieś w jakimś momencie można coś, że tak powiem, przymoczyć, czyli nie zadecydować odpowiednio, no i niestety. No ale tak jak mówię, zgadza się, tego typu trading, jak ja tutaj pokazuję i uprawiam, troszeczkę wymaga większego doświadczenia i większego rozumienia tego, co się dzieje i po prostu reakcji, reagowania. No i generalnie chyba o to chodzi, ponieważ no, trzeba się nastawiać, jak niektórzy mówią, trzeba być konsekwentnym, tak? No ale <laughs> ja bym powiedział tak, najlepiej to być konsekwentnym w zarabianiu, prawda? A no bo tak naprawdę, jeżeli będziemy myśleli o jakiejś strategii, konsekwentnym wykonywaniu strategii, to jaką mamy gwarancję, że ta strategia konsekwentnie wykonywana, że my nie robimy właśnie, że my nie uczymy się konsekwentnie błędów, prawda? Ponieważ powtarzając coś, powtarzając jakieś pewne zachowania, de facto programujemy swój mózg w jakiś sposób i potem nabieramy coś, co czasami się nazywa nawyk albo nawet nałóg, prawda? No więc wystarczy po prostu natrętny nawyk, żeby potem było ciężko go zlikwidować. A na tych rynkach my nie mamy żadnej gwarancji, że to, co robimy, bo ktoś nam powiedział, że tak trzeba albo nas nauczył, to jest właściwe i będzie zawsze prowadziło do dobrych wyników, prawda? Na pewno właściwe jest zarabianie, czyli branie zysków, a ucinanie strat, prawda? No i to na pewno konsekwentne branie większych zysków niż strat powinno konsekwentnie prowadzić do zarabiania, prawda? Natomiast konsekwentne łudzenie się, że rynek wykona coś, co chcemy, no to niestety, ale konsekwentnie prowadzi do złych wyników wcześniej czy później. Dobra, tyle na ten temat. Dzięki serdeczne. Lajkujcie, subskrybujcie. Ja postuję swoje filmy na moim kanale YouTube, do którego właśnie proszę, żebyście subskrybowali i lajkowali i może też przesyłali dalej, prawda? Natomiast jeszcze dodatkowo publikuję moje filmy na Forex Factory. Tam mam takie trzy wątki, z których jeden na pewno może być interesujący, ponieważ jest prowadzony już od 2013 roku, gdzie tam zacząłem prezentować moje właśnie podstawowe pomysły i nawet dzielić się pewnymi narzędziami. Natomiast Jeszcze publikuję swoje filmy oczywiście na Dadas Trading Room Discord server, do którego link z zaproszeniem macie pod spodem w opisach. Także tam znajdziecie link do mojego Patreona, gdzie też publikuję moje filmy i możecie mnie wspierać poprzez Patreona lub bezpośrednio poprzez mojego PayPala. Ten link też znajdziecie pod spodem w moich opisach. Co Wam daje taka subskrypcja? Daje Wam rolę VIP-owską na moim Dadas Trading Room Discord serwerze. No i w związku z tym wiążą się z tym bardzo fajne korzyści, ponieważ każda wpłata miesięczna abonamentowa liczy się, zaliczana jest na konto ewentualnego wykorzystania potem jako właśnie na przykład mój czas, który mogę poświęcić indywidualnie na konsultacje albo tak zwany coaching z mojej metody, albo na przykład na udostępnianie wskaźników, ekspertów, udzielanie pomocy w programowaniu, albo programowanie na życzenie, albo nawet jeżeli ktoś uzbiera, to na cały system, na cały calutki system, łącznie z właśnie moim wsparciem na żywo. Także dzięki serdeczne jeszcze raz, trzymajcie się zdrowo, noście maseczki, myjcie łapki i uważajcie na siebie i trzymajcie się. Na razie. Cześć.